Wśród graczy League of Legends krąży legenda, o której rzadko się rozmawia. Jest to legenda siejąca postrach na dzielni w każdym miejscu na świecie. Legenda mówi, że istnieje niezwykle potężny smok, który ma taką siłę, że niepotrzebny mu dziadek do orzechów, sam wiąże sznurówki sandałów i sam odkręca wszystkie słoiki z konserwami. Pojawiał się on w wielu rozgrywkach i obwieszczał swoje majętne przyrodzenie. Najgorsze było to, że był to bardzo bardzo wielki smok. I jak każdy wielki smok musiał robić bardzo bardzo wielką kupę. Latał wysoko, krążył nad wioskami i robił kupy. Jak można łatwo obliczyć ze wzoru. Kupy nabierały prędkości i zabijały wieśniaków, po czym smok ich zjadał. Wieśniaków było więcej. Więc postanowili wybrać najlepszych z najlepszych i zabić smoka. Jako że smok siał rozpierdol, więc wybrańcy do jego zabicia byli wyjątkowi. Nie byli to zwykli leszcze bez łoniaków, lecz największe koksy mający zbroję boga upiorów i buty jaskiniowych troli zyskanych w mrocznych lasach z Wistorba za siódmą górę od karczmy babki oklep worek. Po wielu poszukiwaniach tajemniczej trójgwiazdkowej groty smoka, wielu z nich poległo. Na pierwszy ogień poszedł zacny koziojebca, który jadł ogórki ze skórką. Znał on tajemniczą technikę łowcy wiatrów poznaną w klasztorze rozjeb pałką od mistrza macha palcem. Niestety nie posiadał on zbyt dużej ilości magicznego pyłu, a smok miał wypchane nim swoje worki. Dodawało mu to po prostu plus dwa do zajebistości. Następnym z rodu wybranych okazał się okoliczny czyszczobut. Wykonywał on swój zawód ze względu na wzrost. Starał się wysadzić w powietrze potwora, lecz nie wiedział, że skóra dragona jest pokryta maścią ze spierdoliny jednorożca, co dawało mu odporność na wszystkie ataki.
Wieśniacy nie wiedzieli, co zrobić, więc postanowili udać się do miejscowego oszołoma. Ten przeniósł się w przyszłość, by ściągnąć z tamtych czasów najlepszego zabójcę. Kryminalistę, psychopatę, który używając nowoczesnej broni zabije bestię. Nie wiedzieć czemu był nim Murzyn. Postanowili dać mu szansę. Murzyn dawał z siebie wszystko, ponieważ obiecano mu rękę okolicznej piękności Brunhildy. Napierdalał jak pojebany. Używał swoich mistycznych skillsów. Lecz nie wiedział, że smok uznał go za swój cel, ponieważ jego kolor skóry wskazywał, że został naznaczony kupą i musi zostać zjedzony. Wtem pojawił się on. Niektórzy mówią, że pochodził ze Szkocji. Podobno mówiono na niego Jęzor Wsać, lecz jego prawdziwego imienia nie znał nikt. Był znany ze swojej niezwykłej zimnokrwistości i tego, że miał tak nasrane we łbie, że ustawa tego nie przewiduje. Według zapisków wyglądał mniej więcej tak. Był hardcorem w swoim fachu. Według mitów rozdziewiczył cały klasztor islamskich zakonnic imienia świętej nieprzelotnej Marty.
Yes, sir.
Za zabicie smoka zażyczył sobie wszystkich okolicznych dziewic na własne usługi. Zmotywowany tymi wszystkimi dupeczkami, ze sztywnym drągiem stanął do walki, jako że był dość pojebany i nie wiedział, jakiej broni użyć. Podniósł z ziemi trzcinową rurkę i zaczął bezczelnie przez nią pluć. Walka nie trwała długo. Nadszedł czas na śmierć smoka. Jęzor Wsać odszedł lekceważąco, po czym udał się do wioski. Po zgwałceniu wszystkich wioskowych dziewic, pogromca ustatkował się i założył rodzinę. Miał prześliczne dzieci, a jego wybranką została Brunhilda.